Witajcie, moje dzieciaczki kochane, z tej strony Cyfer, a to jest kolejny odcinek naszej serii ze Slime Ranchera.
Psst, ej, lubisz tanie gry, prawda? Zajrzyj do pierwszej linijki opisu, zapraszam cię bardzo serdecznie na G2A. Użyj także kodu cashback, cyfer, a będziesz miał 3% zwrotu na swoje konto.
Czyli odcinek numer 7. Jak ogłaszałem, tak seria powróciła po wyjściu DLC, moi drodzy. I zaczynamy od nowości, zaczynamy od nowej rzeczy w Slime Rancherze, czyli od nowych wyglądów slime'ów. Więc otwieramy w tym momencie poda. Tak, wyszło DLC, mam je już kupione. I w tym momencie, moi drodzy, mamy nowy styl do slime'ów odblokowany. Poszła wielka fala. I z tego co wiem, teraz tabi, wszystkie tabisy zostały tutaj w okolicy zamienione, moi drodzy, na Tiger slimy. Także wezmę sobie jednego Tiger slime'a. Możemy sobie pozbierać. I dzisiejszym moim zadaniem będzie poszukać więcej podów do zmiany naszych slime'ów, moi drodzy, co by sobie różne style podblokowywać, oczywiście. Przypominam wam o łapce w górę. Nie mogę prosić, no YouTube jakby zakazał, ale mogę wam przypomnieć, jeśli będzie odpowiednia aktywność, to kolejny odcinek zjawi się niebawem na tym kanale, a być może seria powróci do cotygodniowej rotacji filmów, powiedzmy też, nawet gdzieś by tutaj to tak ująć. Także no co, skończyliśmy na etapie, na którym skończyliśmy. Jeśli ktoś nie widział, to zapraszam bardzo do playlisty, która jest w dziale playlist, gdzie możecie też sprawdzić sobie, moi drodzy, co to było na tym ostatnim odcinku robione. Przyznam się, że nie grałem od tego czasu praktycznie nic w Slime Ranchera, chyba jeden live się tylko zadział. I chciałem tylko jeszcze sprawdzić, co my tutaj mamy. Moshi Miles, ok, mamy takie zadanko za 500 kasy. Nie wiem, które to były te, nie wiem, które to były plorty, także tego na razie nie zrobimy. I wiecie co, ja tu sobie tak patrzę, że ja kurczę nigdzie tabi slime'ów nie mam na dobrą sprawę. Będzie trzeba w takim razie w jaskini sobie przygotować szybciutko miejsce. Ej, ale naprawdę nie mam tabi slime'ów? Coś mi się tak kojarzy, że chyba raczej miałem je. Okej, już wiem, bo mi się LARP jeden, LARP nie, Torp nie, jak on się tam nazywał, nie wiem. Zjawił, kurczę, i mi wytłukł wszystko, co miałem tutaj. Chyba tutaj miałem tabisa połączonego z którymś z tych. Halo, czy tu są tabisy? Halo, dzień dobry. Tak, tu mamy tabisy chyba połączone, kurczę, z tymi, z hunterowymi. Dobra, to tu w takim razie... Chociaż nie, tu są fosforyzujące. Ej, nie miałem żadnych tabisów? O cię wciul. No dobra, to w takim razie będzie trzeba sobie dorzucić je. Ale dorzucimy sobie jakby je z tej strony. Aż w tym momencie jestem zdziwiony, że nie mam nigdzie tabi slime'ów, ale naprawimy to czym prędzej. I tak jak mówię, moi drodzy, <clears throat> częstotliwość pojawiania się odcinków ze Slime Ranchera będzie totalnie w tym momencie zależna od waszej kurde aktywności, nie? Dobra, weźcie tu se tabisy Tigerosy, będziecie mieli co jeść przy okazji, bo wy chyba jecie mięsko, nie? Z tego co ja kojarzę. Dokładnie, jecie sobie mięsko. Jakie ty plorty dajesz? Ty dajesz tabi plorty po prostu. Okej. Czy jak rozumiem, to jest jedynie zmiana wyglądowa.
Dobrze wiedzieć, ja myślałem, że to nam jakieś kurcze dorzuci tutaj super zdolności czy coś. No ale w takim razie mamy sobie tutaj, prawda, tygryski slime. Przepraszam ciebie, czy ty możesz stąd wyjść? Dziękuję, dobranoc, do widzenia. Zbierzmy sobie też od razu cytrusy. Dzisiaj jakby chciałbym się skupić, kurczę, na poszukiwaniu tych podów, żeby pozamieniać sobie style pozostałych slime'ów, co by to jakoś tak ładnie wyglądało. Ale na kolejnym odcinku będziemy jakby kontynuować nasze zwiedzanie pustyni, moi drodzy. Mam zamiar się jednak doedukować przed tym troszeczkę, żeby poszło nam to dużo skuteczniej niż ostatnio, gdzie ostatnio niestety nie udało mi się znaleźć wszystkiego, co bym chciał. Wszystkich, prawda, tam slime'ów i tego, co można na pustyni ogólnie zdobyć, no nie zdobyłem. Z tegoż tytułu teraz tak, najpierw bonusy. Aha, nie mogę nic, czyli mam wszystkie bonusy na ten moment rozgrywki rozwinięte całkowicie. Czy wy tu głodujecie jakoś, bo tam jest głodny. Nie no, jedzenie macie, chłopaki. Plorty są nawet zarąbane w pełni, także dobra, tym się nie ma co przejmować. Okno mam zamknięte, tak patrzę, żeby sąsiadom czasami nie hałasować podczas nagrania. I tak sobie myślę, gdzie te mogą być, kurde, pody. DLC ogólnie kosztowało 27 zł i z tego co kojarzę było to ostatnie DLC do Slime Ranchera, także już na więcej nowości nie ma co liczyć. Tu mamy zwykłego poda, wezmę sobie schemat z niego. Sponge shruby, chunks of the shrubs got grid for shrubbing up to above. Okay, I don't really understand what this made. And this is one interesting, moi drodzy, bo to i tak się nam przyda, nie? Dobra. Z tego co wiem, wyglądów slime'ów jest całkiem sporo. Nie wiem, czy tam 6 czy więcej. Tu mam jeszcze naszą pompkę, która mogłaby mi dać moje rzeczy. Bo postanowiłem sobie, kurczę, te wiertła porozstawiać już gdzieniegdzie. Będzie trzeba w coraz to lepsze inwestować. Tutaj raczej wątpię, że gdzieś to będzie. Tam się coś świeci. O, czy to jest to, kurczę? Rzecz jasna, kontynuujemy serię od miejsca zakończenia. Jak pamiętacie, zakończyłem serię, ponieważ wtedy trochę problemów zaczęło być z wyświetleniami i chciałem w jakiś sposób tutaj je może wyrównać i tak dalej przez nagrywanie samego Minecrafta. Ale koniec końców doszedłem do wniosku, moi drodzy, że wyrąbable co robimy i tak nie będę miał wyświetleń w tym momencie. I z tegoż tytułu uznałem, że mogę wrócić ze serią Slime Ranchera, mogę potestować też parę może innych filmów. Będę robił totalnie w tym momencie to, na co mam ochotę, aniżeli tyle to, co może faktycznie działać. Okej, czyli wy teraz jesteście tacy fajni, no po prostu tacy fajni. Nie wiem, jak to jeszcze ocenić można inaczej. Po prostu tak sobie fajnie wyglądacie. Tu już raczej nie znajdę żadnego poda poza tym podem. Czy mogę cię otworzyć? Nie mogę. Że muszę pewnie jakieś większe permisje dostać, żeby otwierać tego poda akurat. W ogóle tu mam tu Jellystone, fajnie, tylko do czego one były potrzebne, bo nie pamiętam. Tutaj mamy kolejny, niech zgadnę, czy to będzie Rocky Slime zamieniony? Tak, na heavy metal, wow! Sekretny styl, moi drodzy, kamiennych został zamieniony na heavy metal. I od razu jakoś tak kurczę raźniej się robi w tej naszej dolince, kiedy wszystko wygląda troszeczkę, troszeczkę inaczej. Pytanie jest moje, czy te pody będą występować też w innych dolinach?
Bo może tak to być, że w miejscu, gdzie występuje najwięcej jakichś konkretnych slime'ów, będzie występować najwięcej tych podów z konkretnymi slime'ami. I to brzmi nawet całkiem logicznie, więc przejdziemy się teraz do dżungli. Z racji, że jest ona największym skupiskiem wielu rodzajów slime'ów. I być może znajdziemy tam też pody od honey slime'ów, tudzież może od lava slime'ów, chociaż magma slime akurat pewnie w innej części mapy będą. Ale dobra, przyspieszymy sobie tutaj przejście i już jesteśmy w naszej dżungielce. Także teraz muszę się rozglądać. Mapa chyba się nic nie zmieniła pod względem tego przez to DLC. Smutne troszeczkę, szczerze, no ja uważam, że zmiana byłaby raczej na plus, jakby coś takiego się zadziało. No ale dobra. Ze zmian prawdopodobnie tylko wygląd tych się zmienia. O, tutaj mamy mały stawik. Swoją drogą, czy on jest taki mały? Aha, on jest taki mały, dobra. Chciałem wiedzieć, czy jak w niego wpadnę, to czy, wiecie, zginę, czy coś tego na przykład, bo już mi się zdarzyło parę razy stracić wszystkie zebrane slimy i plorty z wypraw, co najlepsze. Okej, tam jest źródło wody, tu mamy po prostu grzyby. Jeśli dzisiaj nie uda mi się znaleźć ich zbyt wiele, a znaczy wszystkich to nie mam zamiaru jakby znajdować, bo jest ich na pewno sporo. Z racji, że tych slime'ów jest w samej grze bardzo dużo, a obstawiam, że bardzo dużo wyglądów właśnie jest podmienionych przez nie. Chciałbym, żebyście napisali mi w sumie w komentarzu, gdzie też mogę znaleźć sobie jakie. Albo lepiej, napiszcie mi po prostu, gdzie mogę znaleźć, nie piszcie mi jakich slime'ów. Będę miał po prostu niespodziankę przy otwarciu. I czy zebrałem wszystkie. Na przykład możecie mi napisać, czy zostało mi jeszcze na przykład 5 do zebrania, czy 6, czy też może, nie wiem, mniej. Chciałbym, żebyście takie rzeczy mi po prostu napisali w komentarzach. Więc dobra, obstawiam, że honejowe te będzie można w jakieś pszczółki zmienić, jak znajdziemy ich tego. Jest i tam, moi drodzy, kapsuła. Dobra, muszę zebrać sobie całą energię. I polecimy sobie do tamtego miejsca i zobaczymy, co tam będzie. To pewnie będą te hunterowe, obstawiam. Sądząc po usytuowaniu miejsca kapsuły. Czy to będą hunterowe? Zobaczmy sobie. Fajna też taka znajdźka dodana do gry, dzięki której mamy troszeczkę więcej materiału, prawda? Tak! Na Cheshire nam zmieniło. O cię proszę. Czyli tak faktycznie to funkcjonuje, czyli od miejsca zależnego, gdzie jest ich najwięcej, ich wygląd się zmienia. No okej, bo tu faktycznie jest jakby ponoć królestwo tych hunterowych, kurczę. W sensie łowczych slime'ów. I z tegoż powodu jest ich tu dużo. Dobra, tam gdzieś sobie plorp, plorp, plort, plort, czekajcie, slimepedia. Ja muszę to sobie zobaczyć, bo... O... Tar, przepraszam, tar, bo naprawdę w Slime Ranchera nie zaglądałem już od dłuższego czasu. Jak mówię, zdarzyła mi się przerwa. Po tej przerwie takiej lekkiej uznałem, że kurczę, no to DLC ma już wychodzić, już ma być to DLC, no przecież to już jest ten moment, przecież to DLC miało wyjść za tydzień. I się okazało, że wyszło po kilku miesiącach, nie? Także mam nadzieję, że zrozumiecie, że trochę nie było tego. Mango Mint? Chyba mam Mango Mint. Mam nadzieję, że mi kurczę wybaczycie, no ale czekałem na tego DLC-ka i w sumie od tygodnia już jest. I se tak dzisiaj siadłem, powiedziałem se, abym se pograł w Slime Ranchera tak na filmie, kurde. Tak bym se widzom zrobił odcinek ze Slime Ranchera. O, a to bym se nawet nakarmił tego lodzie miodzie, moi panowie, drodzy.
Miodzio chyba jadły owoce, ale wezmę sobie kurczwaki. Jakby jednak się bym mylił. Dużo miejsc w ogóle dla kurczaków jest, kurczę. Bo to jest w ogóle jakieś stare drzewo. Dobra. I teraz wlatujemy tutaj. No cześć. Tak, ty jesz owoce. To są warzywa. Jellystone'y też to. <laughs> Też to nie jest coś, co byś chciał. Dobra, czy ja mogę stąd sobie gdzieś dotrzeć? Coś tu wygląda, jakby miała być jakaś znajdźka. Albo to po prostu jest alternatywna droga do niego. Ja z tymi starami nie chcę walczyć. Nie, tu nic nie ma, także możemy iść sobie dalej. Jest trochę przypomnienia mapy dla mnie w tym momencie, dzięki czemu, kurczę, będzie fajno, nie? Myślę. Bo przynajmniej będę wiedział, kurde, gdzie, jak, co i co pójść. Mógłbym się przejść jeszcze w sumie... Ciebie mógłbym sobie swoją drogą zabrać. Chociaż nie, teraz nie dotrę z tym raczej do bazy. Bo wiem, gdzie mógłbym teoretycznie fosforowych znaleźć. Transformującą kapsułę. Prawdopodobnie będzie gdzieś w okolicy jaskini. Tam, gdzie te fosforowe są faktycznie naturalnie. Są dosyć spore naturalne, więc dobra, przejdziemy się tam. Tylko naładuję sobie jetpacka. Wlecę tutaj. I teraz jak naładuje mi się, wlecę sobie na tą półkę skalną. Bo czekajcie, bo to jest zejście, tak? To jest zejście. A ja muszę z powrotem wejść do góry. I tak muszę rozkminić. Którędy to był powrót? Chyba tutaj. Tu jest drzewko. Tu są te półki skalne. Tak, to chyba będzie tędy, bo zdarzyło mi się kiedyś tędy zlecieć. A może nie? Oho, lipka, powiem wam, że teraz to się żem nieźle zapędził. Dobra, co my tu mamy? Tu mamy wejście jakieś. Nie, to jest po prostu wejście takie tutaj, nie? Dokładnie. Strasznie dużo tych się mi potworzyło, no ale dobra. Tu jest przejście, dobra, widzę już. Teraz ja to lecę tutaj na lajcie. Na szczęście mojego jetpacka mi starczy. Tu mamy kolejnego poda, jakiegoś zwykłego. Ciebie też nie mogę otworzyć. Na razie mogę otwierać pody zielone generalnie, z tego co widziałem. I dają mi one schematy jakby chyba podstawowe tutaj w grze. Dopiero później będą jakieś bardziej zawiłe. Powiem wam, że trochę szkoda. Myślałem ogólnie co do tych nowych slime'ów, że kurczę, nowa zawartość, jakieś nowe fajne wyglądy slime'ów. Tak spojrzałem na nie, wow, tygrysy! Zarąbiste jakieś wyglądy. Myślałem, że to może będzie tak, że faktycznie jakieś to nowe slimy są. Slimy, kurczę, no nie wiem, nowe tereny jakieś dostaniemy. Chociaż terenów, z tego co wiem, tu w update'ach było całkiem sporo dodawanych. Także może niekoniecznie to. Ale że dostaniemy faktycznie jakiś taki spory zastrzyk, powiedzmy, rodzaj plortów może nawet. No ale niestety nie, no przeliczyłem się pod tym względem strasznie, bo dostaliśmy po prostu możliwość zmiany wyglądu takiego podstawowego naszych slime'ów. Nawet nie ma różnicy plortów w tym momencie, co więc nawet cena się ich za bardzo nie różni od takiej podstawowej. No ale no, nie można chcieć za dużo, nie? No kurczę, no to ma być jeden mały update miał być tak naprawdę. A szczerze, wydaje mi się całkiem fajną rzeczą, bo przynajmniej urozmaica nam te wyglądy. Pytanie, czy fosforany też macie, kurczę, swoją wymianę, bo ja jakbym tutaj, musiałbym ją znaleźć gdzieś tutaj zapewne.
Chociaż nie, bo tu występujecie w takiej formie. Ale na pewno gdzieś w jaskini musiałbym znaleźć wasze, kurcze, waszego poda. Jeśli miałbym was koniecznie zmienić. I te skały <clears throat> przydałoby się zweryfikować. Bo normalnie wypisz, wymaluj, to jest miejsce, gdzie mogę znaleźć jakiegoś poda, nie? Bo tu raczej nic nie ma, nie? Na dole. Na dole nic nie ma, bo nic nie ma, kurczę. O, heavy metale są i to nasze. Tu mamy kolejną skrzyneczkę. One się tu co rusz pojawiają. Dobra, nie widzę żadnego podzika tutaj. Tara słyszę, dobra. Znowu mówię tar, czy ja mówię... Czy ja mówię coś źle, jak to się, kurczę, w końcu nazywa? Zapominam cały czas. Tak, tar, to jest tar. Dobra, no przepraszam bardzo moje nieogarnięcie, ale mówię. Lekka przerwa od gry i człowiek dosłownie jest wybity. Dobra, tu mam szybki powrót do domu. Tu jest pod jeden. Zielony pod, świetnie. Dobra, co ja dostanę z zielonego poda w takim bądź razie? Może w kolejnym odcinku będziemy inwestować Minty Grass Puff. Może w kolejnym odcinku będziemy w takim razie inwestować, kurczę, na dobrą sprawę w te rzeczy z laboratorium, skoro ja już tyle rzeczy tutaj znajduję. Co ja mogę znaleźć tutaj? Radioaktywne, okej. Diamentowe, w sensie kryształowe, bo tu diamentowych nie ma de facto. To też brzmi jakby sounds like good, nie? Sounds good, w sensie, sounds like good, to tak trochę nie ten. O, i kolejny zielony pot, dobra. Dzisiaj mamy takie polowanie na różne rodzaje podów w takim bądź razie. Wydaje mi się, że to tak będzie fajne dosyć. Może ktoś z was już to ogarnął wszystko. A jeśli nie, no to zawsze mi pomoże swoją tutaj... Wait, jeśli ogarnął wszystko, to będzie mógł mi pomóc przynajmniej. No a jeśli nie ogarnął, no to będzie miał tu taki swoisty poradnik, jak, kurczę, dojść w jakieś konkretne miejsce, nie? Ja myślę, że całkiem spoko deal. Okej, widzę kolejnego. To będą wodne, obstawiam. Okej. Otwórzmy w takim razie sobie kolejną kapsułę. I co ty nam zmienisz, moja droga? Tak, zmieniła wodne na lilipad. Czyli mamy teraz lilipady, moi drodzy. Czyli mamy tutaj lilie wodne, jak to mogę ująć, tak? Puddle slimy są teraz z lilipadami. Kurczę, dobra, pozbieram je sobie, bo parę mi ubyło z tego, co pamiętam. Wodę sobie dozbieram. I teraz przejdziemy jeszcze do tych kryształowych. Bo z fajnych rzeczy było można jeszcze zebrać. Właśnie te kryształowe. Ojcie, panie, tutaj mi... Idź mnie pan stąd, kurde, wypierdzielaj, no. Cwaniaczku jeden, zadyszkę. Nie będzie mnie taki atakował. Ech, różowych mam na pęczki. To wejście do jaskini było gdzieś tutaj właśnie. Tylko tutaj też muszę uważać, bo jarów, tarów może się zrobić całkiem sporo. Jest niebieski pod, okej. Rozglądaj się, cyfru, bo to może być dosłownie wszędzie. Ale to lubi bardzo miejsca, gdzie dużo slime'ów siedzi. O, siema. Oka koka tu jest. O, jeszcze jakaś skrzyneczka, będzie pieniążek trochę. Dobra, trochę pieniążka wpadło.
Nie widzę nigdzie tutaj, kurczę, tego. To może jednak tego tutaj nie ma, wiecie? Może to być też na jednej z wysp, bo de facto kryształowe slimy mają parę miejsc, w których tak często raczej występują. Ewentualnie mogą nie mieć nowego wyglądu. To też jakby racjonalnie brzmi, z racji, że nie każdy slime dostaje nowy wygląd raczej. Byłoby to trochę za dużo, jakby każdy miał nowy wygląd dostać. Ale i tak fajnie te, kurcze, puddle slimy wyglądają, te lilypadowe. Okej, tu mamy naderwany most. Przejście na drugą stronę. I co bym tutaj oczekiwał? Tutaj radioaktywne... Wait, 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 wait. Gdzie ja to słyszałem? No okej, już przepadło. Jakby nie ma co ten... O! Małe cięcie w filmie. Okej, moi drodzy, jesteśmy po cięciu, ale z przyczyn technicznych kończę dzisiejszy odcinek. Tak, już ma 15 minut, więc czas założony został spełniony. Pamiętajcie, żeby mi dać znać, gdzie te pody, kurcze, pozostałe mogę znaleźć, okej? Napiszcie mi w komentarzach, serio, bo kurde, no nie wiem, a chciałbym je znaleźć. Co to? Nognium? What the hell is this? Daj mi to, co to jest? Strong Diamond! O god damn, wracamy normalnie tutaj. A nie, to nie jest powrót, czekaj, to ja muszę w to iść. I wracamy po prostu na farmę i w kolejnym odcinku chcę już wiedzieć, co to jest. Dobra, dzięki za oglądanie. Cześć!